Świat już wcale mnie nie łudzi, muszę Tommy Guna mieć na ludzi. Dłużej nie zabawiam ich, bo mogę siebie zgubić. Za bardzo mnie kusi, by szklany sufit przebić i pokruszyć. Świat już wcale mnie nie łudzi, muszę Tommy Guna mieć na ludzi. Dłużej nie zabawiam ich, bo mogę siebie zgubić. Za bardzo mnie kusi, by szklany sufit przebić i pokruszyć. I to jest pewne jak czerwony guzik. Będę na językach tak jak wczoraj byłem w buzi, yeah. I już tego nie zawrócisz, perpetuum mobile. Spójrz, jak trud się nie znudził, nie Mówił, będziesz miał wszystko to, co chcesz. Wtedy myślałem, że to tylko sen, ale budzik z tego dawno nie budzi mnie. Lepiej tańcz dla mnie dziś jak na diskotek. Tek, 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 tek. Lepiej tańcz dla mnie dziś jak na diskotek. Tek, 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 tek. Lepiej tańcz dla mnie dziś jak na diskotek. Tek, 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 tek. Tańcz dla mnie dziś jak na diskotek. Tek, tek. Bo nie mieści w rozumie się, ile musiałem zrobić tylko po to, żebym miał to. 7 dni, cały dzień to za mało, całą noc, no i każdą. Zegar bił tyle razy, ile oczy ich mówiły, że nie warto. A dziś moje demony tańczą i przekonują mnie, że jednak było warto. Bo nie mieści w rozumie się, ile musiałem zrobić tylko po to, żebym miał to. 7 dni, cały dzień to za mało, całą noc, no i każdą. Zegar bił tyle razy, ile oczy ich mówiły, że nie warto. A dziś moje demony tańczą i przekonują mnie, że jednak było warto. Bo dziś moje demony tańczą i przekonują mnie, że jednak było warto.